Fuck off, fuck off, fuck off, fuck. Przyszły dzieci do pizzerii, się cieszą z fajnych miśków, a ja co? Ja muszę ich pilnować w nocy i sram pod siebie. Sorry, że macham ręką, ale jak macham ręką, to znaczy, że... Freddy! O ja pierdolę! Bonnie jest... Jak się wystraszyłem, dobra. Nie. Nie. Lepiej mi się gada, jak macham rękoma, bo to jest takie... To nie był Freddy. Już wygląda tym ryjem! W dupę jeża! Misiasty już tam czeka. Powiem wam tyle. Ja pierdolę. Chodź już, kurwa. Dobra, Eleven, tym razem trochę bardziej z życiem, albo z życiem, jak wolisz. Z życiem to będzie raczej cuchnąc, no ale żyć to też coś, co musimy akceptować na co dzień. Co ja pierdolę. Bez zbędnych wibbly wobbly, tak? Tak. Oż ty suko, jak już? Wszystko będzie dobrze. Tak, spokojnie. Okej, jestem dzisiaj pełen entuzjazmu i bananów, cokolwiek to znaczy. Nie wiem, co ja mam z tymi bananami ostatnio. Nie przepadam za bananami, a o nich cały czas gadam. Sama skóra i kości, co ty chcesz jeść? Co ty chcesz wpakować w ten kostium Freddy'ego? On ze mnie spadnie. Aaaa! Freddy! Kurwa mać! Bo to jest jak w balecie. Spierdzielisz, to się wyjebią na zbity pysk. Aaaa! Kurwa! Ani razu się nie mogę pomylić. Jak na balecie. Jak snajper. Muszę pracować jak idealna maszyna. Perpetuum mobile. Aaaa! Przyda mi się teraz wszystko. Dobra, może poza Viagrą. I kilkoma innymi rzeczami. Jest dobrze. Fuck! Nie jest dobrze. Aaaa! Kurwa, wiedziałem! Będę walczył do ostatniej kropli krwi, której w ogóle tutaj nie tracę. Sukin kot. Sukin królik w sumie, no właściwie, no ale neverland. Na spokojnie. A! A! Kurwa.
O, sąsiedzi pobudzeni. A Frediego nie patrzę, wiedziałem. A! Musiałem sprawdzić. A! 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 Tak nakręcać trzeba go, ale patrzeć, czy coś nie idzie. Jasna dupa, jasna dupa, ja pindolę. Ja pindolę! Ta gra jest przejebana. Fuck it! Mogę to zrobić? Nie chcę. O nie! Ja sobie tak posiedzę, okej? Jest 5:00 nad ranem. <laughs> What the hell? What the hell? Siostry, wypierdzielaj! Ale czeka mnie zły los! Czeka mnie straszny los! A! Ja pierdolę! O kurwa! Graj tą muzyczkę! Graj tą pierdoloną muzyczkę! O, the shit is about to get nasty fucking fuck! Co? Mnie to nie ma! O fucking fuck! Lisiastych dwóch! Co? Muszę być w miarę cicho, bo w pokoju obok jest ktoś, kto śpi. Nie, proszę nie. Oż ty w mordę. Nie. Latarką w ryj. Jak ja bym tam siedział na jego miejscu, to bym tą latarką rzucał, a nie. O, cześć, Chica. Grzeczność nakazuje być cicho. Jak ktoś śpi. Lisiasty. Co? Co? O fucking fuck, nie. Nie! On mi zablokował światła. Już jest po mnie, już jest po mnie. Nie. To jest złe.
Nie wytrwam, jest trzecia, nie wytrwam. To jest złe. To jest złe, co mnie zabije. To, że się światła zmieniają, to znaczy, że coś sobie poszło. Ja pierniczę. <laughs> Nie chcę znowu, nie chcę znowu. On ma tak szpety ryj. No kurwa. Chodź przejść to za mnie.
Ale ja nie mogę.
Czemu nie możesz? Możesz wszystko. Jutro ci dam, w to sobie zagrasz. Zobaczysz, jak to będzie, jak ci wyskoczy ten z rozjebaną Japonią.
Będę grać tylko w Simsy.
Simsy, Simsy w dupie.
Dobra, to sobie wsadzę.
Ten dźwięk zakłóceń to jest właśnie ta Mangle siedząca tutaj albo gdzieś w pobliżu. Freddy, nie, proszę, nie, błagam, Freddy! Fuck, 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 fuck. Fuck, fuck. Fuck, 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 nie, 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 no jest piąta, już prawie przechodzę tą noc, a wy mi tutaj wyskakujecie jak te cioty. Nie rób tak! Wystraszyłaś mnie!
Bo ja jestem kurwa dzika.
Nie teraz! O, kurwa! Ja pierdolę! No tej szmaty to się nie spodziewałem!
Dzięki! Dziękuję bardzo!
Chyba już po mnie, chyba... A, fuck! Bo właśnie miałem wyłączyć i włączyć od nowa grę. Wszyscy spierdalać. Na co, na jakiego chuja ja tu jeszcze siedzę w tej restauracji, no. A! O co tu chodzi? Ale mi wyjebie. Zawsze odwracam wzrok i co ja odwrócę wzrok i się spojrzę z powrotem, czy na pewno mi coś nie wyskoczy, to oczywiście wyskakuje mi z tą mordą rozjebaną, no kurwa mać. No nie, nie zgadzam się na to, nie. On tu będzie cały czas teraz siedzieć? Nie. Nie. O, wyjdź stąd już! Nie potrzebuję cię tutaj. Jak ta Mangle działa? Jak ją się jej pozbyć, jak ona... Jak ona już bije do pokoju? Coś mi się wydaje, że ona jak już bije do pokoju, to już nie ma przebacz. Nie, nie. Tak, zdechłem.
Ile?
Co?
Ile razy?
A nie wiem, 5, 6.
A kto cię zabija?
Wszyscy.
A ty...
Oni wszyscy mnie nienawidzą, bo jestem czarny. Twix. Hej, Chica! Kto mnie pierwszy zabije? O, tak. Raz, dwa, trzy, cztery na raz. Jakim cudem ona mnie nie zabiła?
Jakim cudem? I w... Nie, wypierdalaj. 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 Ej, serio, wypierdalaj. Co? Co? To jest... To jest Złoty Freddy! Złoty Freddy! What the fuck? Osrana kukiełko, a, ja tak szybko! Przedtem zajęło mu to dłużej. What the fuck? What the fuck? O co chodzi? Dopiero co włączyłem grę! What the fuck? Fuck, fuck, za późno, fuck, Eleven! Zawsze, zawsze mnie to i tak... Tak, osobiście, tfu, tle. Przeżyłem. Byłem szybki, byłem szybki, ani mi się waż. Ani mi się waż, Czeszyka. Zero błędów. Nie popełniać błędów. Wejdź. Wejdź. Aaa, ciasty. Wow, nowa chica. Sexy. Okej, nieważne. Dobra, nieważne. Mamo? Dzięki wielkie za obejrzenie i dzięki za... Ach, fuck! Ty obsrana pizdo! Nie zapłacili za światło. Chwila, zobaczymy coś. A, nie zobaczymy. A, kurwa! Ja się tak łatwo nie dam. Mam tak bardzo głośno słowo. Nie dam się znowu zrobić tak samo, ty kutasie drewniany. Osrany Pinokio. Nie powiem, że mi się z niego cieszył. A, kurwa! A, myślałem, że będzie później. A, kurwa, gdzie, skąd? O nie, bateria w latarce, tak mało, bardzo.
Wytrzymaj, proszę. Mam małego misia z tego na biurko, jakie słodziaki. Co się stało? Hej! Ty mnie tak zaskoczył, to nie wiesz! Coś szybko dochodzisz. Nie wiem. Hey, do you want some pancakes? Dobra, nieważne. O! Jeszcze was jedna osoba chciała pożegnać. Pa, pa!